Miejska Biblioteka Publiczna w Tczewie zainstalowała kolejną już wrzutnię do książek. Urządzenie ułatwi czytelnikom oddawanie wypożyczonych lektur bez konieczności wchodzenia do budynku biblioteki.
To druga wrzutnia w Tczewie. No, wrzutnie są potrzebne, zwłaszcza w okresie pandemii. No, sprawdziła się nasza wrzutnia, która się znajduje na Starym Mieście. Druga wrzutnia została zamontowana tutaj na osiedlu Górki, przy bibliotece na Górkach. Jest to biblioteka oddalona od centrum miasta, z drugiej strony czynna 4 godziny dziennie. Obok znajduje się też no, centrum handlowe, sklep, więc tutaj wieczorami dużo mieszkańców zagląda, więc jest okazja, żeby o każdej porze wrzucić, zwrócić książki. No i właśnie po temu służy ta wrzutnia. Do tej pory wrzutnia się na Starym Mieście sprawdza doskonale. Nawet po 1500 książek miesięcznie było zwracanych. W każdym miesiącu no minimum 400-500 jest zwracanych. Jeżeli tutaj się przyjmie, to oczywiście też w planach mamy przy innych filiach, ale to jeszcze kwestia no, przynajmniej kilku miesięcy.
Wrzutnia to idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie mogą dotrzeć do biblioteki, bo na przykład pracują w godzinach jej otwarcia. Pierwsza wrzutnia została zamontowana na Starym Mieście.